Cześć, witajcie w moim nowym filmie. Jak sami widzicie, przychodzę do Was z okazji 10 000 subskrypcji. Stwierdziłam, że powinnam chyba nagrać taki film, dlatego że jest to dla mnie coś wielkiego, te 10 000 subskrypcji, i chciałabym Wam przede wszystkim na początku bardzo podziękować za to, że tutaj ze mną jesteście, za to, że kliknęliście przycisk subskrybuj, za to, że komentujecie, za to, że lajkujecie. Może Wam się wydawać, że ja Was nie kojarzę, bo jesteście tylko anonimowymi, komentującymi subskrybentami, natomiast wierzcie mi, że osoby, które regularnie pojawiają się na moim kanale i regularnie komentują, ja Was kojarzę, naprawdę kojarzę. Widzę Was, widzę Waszą aktywność i jest mi naprawdę, naprawdę miło, że ze mną jesteście i komentujecie i po prostu motywujecie mnie do dalszej pracy. I te 10 000 subskrypcji to jest to dla mnie dalej liczba tak ogromna, że dalej nie dowierzam. Naprawdę nie dowierzam, kiedy widzę te 10 000 subskrypcji koło nazwy <laughs> mojego kanału, to dalej jest to dla mnie jak coś nierealnego, bo nigdy nie przypuszczałam, że dobiję do takiej liczby. Zakładając, wybaczcie za dźwięki w tle, ale nagrywam ten film chyba piąty raz i wszystko jest przeciwko mnie, ale wracając. Kiedy zakładałam ten kanał, nie przypuszczałam, że tak wiele osób postanowi towarzyszyć mi w tej podróży. Że tak wielu osobom spodoba się to, co robię, spodoba się to, co mówię, jak mówię, jaką osobą jestem, bo nie oszukujmy się, to wszystko ma wpływ na to, czy mnie subskrybujecie, czy też nie. I jestem Wam ogromnie, ogromnie wdzięczna za to, że tutaj jesteście. Ten kanał tak naprawdę istnieje dzięki Wam i dla Was. I gdyby Was nie było, gdyby nie było interakcji między nami, to prawdopodobnie tego kanału by nie było, tak jak podejrzewam wszystkich kanałów na YouTubie, więc ja zdaję sobie sprawę z tego, że istnieje dzięki Wam i dla Was. Więc mam nadzieję, że zostaniecie ze mną tutaj na dłużej i będziemy wspólnie tworzyć te, mam nadzieję, fajne dla Was miejsce w internecie. Z tej okazji, że wybiło mi te 10 000 subskrypcji, wiem, że to ciągle powtarzam, ale dalej nie mogę w to uwierzyć, postanowiłam zastanowić się, co mi ten rok działania na YouTube przyniósł. Czego mnie to nauczyło. I wypisałam to sobie w moim notesie. Wszystko mam wypisane. Więc pierwszą rzeczą, jaką dał mi YouTube, jest świadomość tego i utwierdzenie się w tym, że regularna praca przynosi efekty. Mówię tutaj podkreślam tutaj regularną pracę, dlatego że ja praktycznie przez ten cały rok, co tydzień, minimum jeden film wrzucałam. W pewnym okresie tych filmów było więcej, szczególnie kiedy był koronawirus i siedzieliśmy wszyscy w domu zamknięci, więc ja miałam też więcej czasu i mogłam tego czasu więcej dla Was tutaj poświęcić. I na początku wydawało mi się to bardzo trudne, żeby tak co tydzień mieć pomysł na film, nagrać go, zmontować go, opublikować go. Jednak im więcej tych filmów publikowałam, tym ten cały proces kręcenia i montowania szedł mi o wiele, wiele szybciej, przez co obecnie takie regularne kręcenie filmów i publikowanie nie sprawia mi trudności i nie było nigdy to dla mnie przymusem, to chciałabym zaznaczyć. To było dla mnie zawsze takie fajne, kiedy widziałam wasze zaangażowanie, waszą reakcję na moje filmy. Natomiast nauczyłam się właśnie regularności i teraz nie wyobrażam sobie, żeby nie nakręcić chociaż jednego filmu tygodniowo. Ostatnio miałam troszeczkę mniej czasu i właśnie przez to się spóźniłam troszeczkę, ale chyba wracam już do normalnego, regularnego trybu życia, tak myślę, taką mam nadzieję powoli. Wiecie, lato minęło, więc już wszyscy wracamy do domów, jest mniej podróżowania, jest mniej rozpraszaczy, więc myślę, że dalej będę regularnie publikować filmy. Nie wiem, ile mi się tych filmów uda w ciągu tygodnia publikować. Zobaczymy. Nie obiecuję nic. Kolejną rzeczą, jaką dał mi YouTube, to wiara w siebie, bo tak jak wspomniałam, nie przypuszczałam, że ten kanał urośnie do takich rozmiarów i ja wiem, że to dla niektórych jest dalej mało, bo w porównaniu do innych youtuberów to kim ja jestem, że ja doszłam do 10 tysięcy, ale wierzcie mi, dla mnie to jest naprawdę dużo. I szczerze, już Wam to mówiłam nieraz, nie przypuszczałam, że znajdą się ludzie, którzy będą chcieli mnie słuchać. To jest dla mnie dalej coś odkrywczego i bardzo się z tego cieszę, naprawdę, bardzo się z tego cieszę, <laughs> że mogę do Was tutaj pogadać, poopowiadać o jakichś ciekawych i mniej ciekawych rzeczach, coś Wam pokazać. Jest to dla mnie naprawdę, naprawdę coś i gdzieś tam urosła ta moja pewność siebie pod względem wystąpień. No właśnie, przyzwyczaiłam się do występowania przed kamerą, do mówienia do kamery. Moje pierwsze filmy były tragiczne, ale myślę, że chyba każdy youtuber to przechodzi. I wierzcie mi, to wygląda, jakby było coś prostego, ale nie jest. I też myślałam, że to jest bardzo proste, takie Siadacie przed kamerą i mówicie, no właśnie nie jest, bo nie jesteście przyzwyczajeni do tego, że mówicie do jakiegoś urządzenia. I na początku jest tym trudniej, bo tych oglądających jest mało, więc naprawdę czujecie się, jakbyście sami do siebie mówili. I ten okres musi gdzieś minąć, musicie się oswoić z kamerą, musicie się oswoić ze swoim głosem, z sobą właśnie na ekranie. To było dla mnie też trudne, ale myślę, że to jest bardzo duży plus. I za to jestem wdzięczna YouTube'owi. Nie mogę zapomnieć tutaj o tym, że YouTube dał mi wspaniałe osoby w moim życiu. Dzięki YouTube'owi poznałam właśnie wielu wspaniałych twórców, z którymi jestem w regularnym kontakcie. Dał mi YouTube ogrom, masę wspaniałych widzów. Was właśnie, Was, te 10 tysięcy to wy tworzycie. Ja wiem, że tutaj są też osoby, które mnie nie subskrybują, ale regularnie oglądają. I ja też tutaj o Was mówię, nie mówię tylko o subskrybentach, prawda? Ja mówię o moich widzach ogółem i bardzo się cieszę, że tutaj ze mną jesteście, że komentujecie, że pozostajemy w kontakcie. Może nie do końca udaje mi się na wszystkie Wasze komentarze odpowiedzieć. No obecnie przy tej ilości komentarzy nie jestem w stanie fizycznie tego zrobić. Staram się jak mogę. Czasami wrzucam film i mam czas, żeby regularnie podpowiadać Wam na komentarze. Czasami nadrabiam to później, innym razem, no niestety w moim życiu się różne rzeczy również dzieją i nie zawsze mam czas, podobnie jak Wy. I nie jestem w stanie odpowiadać na te komentarze. Czasami coś przeoczę, czasami nie zauważę i ja wiem, że niektóre osoby to irytuje, ale naprawdę, naprawdę nie robię tego złośliwie. Ja wiem, że to ma ogromne znaczenie. Kontakt z widzami, z Wami ma ogromne znaczenie. Ja też jestem widzem na innych kanałach i cieszy mnie, kiedy ktoś reaguje na moje wiadomości czy komentarze i wiem, że to jest bardzo ważne dla Was, bo na ekranie jestem gdzieś tam osobą obcą, a w wiadomościach, w komentarzach, kiedy Wam odpisuję, mamy bezpośrednią relację ze sobą i na tym mi najbardziej tak naprawdę zależy. Ale uprzedzam, no nie jestem w stanie obecnie wszystkim odpowiedzieć. Staram się wszystkim odpowiadać na wiadomości na Instagramie, więc jeżeli bardzo potrzebujecie się ze mną skontaktować i nie odpowiedziałam Wam w komentarzu albo, no nie wiem, na Facebooku, na którym bywam bardzo rzadko, to piszcie najlepiej na Instagramie w wiadomości prywatnej. Wtedy gwarantuję Wam, że odpowiem w ciągu kilku dni. Przynajmniej postaram się. Kolejnymi rzeczami, które nauczył mnie YouTube, to jest, może nie nauczył, YouTube utwierdził mnie w tym, że Na świecie nie są tylko fajni ludzie, są też i ci źli. I nieważne, co zrobicie, nieważne, jak się ubierzecie, nieważne, jak super mądrzy będziecie, zawsze znajdzie się ktoś, komu coś będzie przeszkadzało. I ja, decydując się na kręcenie filmów, miałam tego świadomość, że oczywiście pojawią się na moim kanale te właśnie dobre komentarze, ale też i te złe. I muszę nauczyć się żyć z tym po prostu. Jeżeli stajemy się w jakimś tam sensie osobą publiczną, ja nie jestem jakąś wielką personą i nie jestem osobą popularną, tak? Natomiast wystawiam swoją osobę na ocenę innych osób. I muszę gdzieś tam nauczyć się tego balansu, żeby nie odbiło się to gdzieś na mojej psychice. I to chyba tyle z takich rzeczy, które nauczył i dał mi YouTube i bycie w internecie. Natomiast co do moich planów na ten kanał. No cóż, mam ciągle bardzo długą listę pomysłów na filmy, jakie chciałabym zrealizować. I mam nadzieję, że uda mi się je zrealizować. Niektórzy się dopytują o te filmy, bo wspomniałam o nich wcześniej, ich nie zrobiłam, bo mi wypadły jakieś wyjazdy, vlogi i tak dalej. Natomiast te wszystkie filmy się pojawią. Więc patrząc na tą listę moich pomysłów na filmy, podejrzewam, że raczej filmów na tym kanale nie zabraknie. Ale jeżeli macie jakieś pomysły na filmy, to oczywiście możecie do mnie pisać, czy to w komentarzach, czy w wiadomościach prywatnych. Z okazji też tych 10 000 subskrypcji chciałabym zrobić pytania i odpowiedzi, taki film. Wspomniałam o tym w moim poście na YouTubie, ale wspominam jeszcze tutaj, także pod tym filmem możecie pisać swoje pytania. Ja na nie odpowiem, przynajmniej postaram się odpowiedzieć w kolejnym filmie. Kończąc już ten film, co mogę Wam powiedzieć? Jeszcze raz mogę Wam podziękować i powiedzieć, że jestem ogromnie wdzięczna za to, że dzięki Wam tutaj jestem, że dzięki Wam mogę tworzyć filmy, które Wy oglądacie i które sprawiają Wam tyle radości i przyjemności. Naprawdę, naprawdę mnie to cieszy i motywuje do działania i do rozwoju, do polepszenia moich umiejętności filmowych, montażowych i tak dalej. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie już niedługo. Pa!
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you.